Niedawno wyhodowano hybrydy małp i ludzi. Kontrowersyjne. Czy to się może do czegoś w ogóle przydać? Jeśli interesuje Cię ten temat, zapraszam. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i chciałam Ci opowiedzieć o tym, że jakiś czas temu wyhodowano hybrydy człowieka i małp w Chinach, gdyż tamtejsze prawo nie jest takie restrykcyjne i zezwala na różne, hmm, często kontrowersyjne lub nieetyczne eksperymenty. Tam stworzono właśnie hybrydy małp z ludźmi. W jaki sposób? Do zarodka, zanim wytworzyły się narządy w zarodku, do zarodka małpy wstrzyknięto komórki macierzyste, wcześniej usypiając geny oryginalne, które powodują wytwarzanie narządów. Miano nadzieję, naukowcy mieli nadzieję, że dzięki tym komórkom macierzystym, a komór- z komórek macierzystych może wyrosnąć yy, cokolwiek, prawda? Komórki macierzyste ludzkie wstrzyknięto. I yy, naukowcy mieli nadzieję, że dzięki tym komórkom macierzystym i wygaszeniu tych genów małpich związanych z narządami, z wytwarzaniem małpich narządów, wytworzą się po prostu narządy ludzkie. I rzeczywiście okazało się, według tych naukowców, że ten eksperyment się powiódł. Jego celem teoretycznie miało być to, aby stworzyć hybrydy małp i ludzi z ludzkimi narządami do przeszczepów. Teoretycznie unicestwiono te zarodki, chociaż nie za bardzo, szczerze mówiąc, w to wierzę. Natomiast ja osobiście mam pewne mm, etyczne ale. Osobiście niekoniecznie mi się... Dla mnie, okej, może to być z wyglądu małpa, ale jednak jest bardzo ludzka, ma ludzkie narządy i tak dalej i chyba niekoniecznie chciałabym od takiej małpy yy, narządy. Nie chodzi o to, że to jest małpa i że, nie wiem, uważam, że jest, jest za niższy gatunek czy coś, tylko po prostu uważam, że są ciekawsze metody na pozyskiwanie narządów. Myślę, że fajnie rob- są eksperymenty związane z hodowlą narządów, czyli nie potrzebujemy żadnej żywej istoty, aby nam te narządy przechowywała. I chyba wolałabym, żeby naukowcy w tym kierunku szli, niż aby robić małpoludzi czy świnioludzi, bo i takie eksperymenty już były, żeby po prostu traktować je jako fabryki narządów. Oczywiście to budzi też pewne inne dywagacje, ale o nich powiem w innym odcinku. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, wiesz co robić, a póki co dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka, żyj mądrze i zdrowo.